Witam wszystkich serdecznie. Właśnie wystartował event mojej roboty. Jaki tor przeszkód. Aha, niektórzy zaspali. Tutaj już, o ile ludzi. Fajnie to wygląda, nie? Z daleka. Kto prowadzi? Wściekły pomidor jakiś. Aha, na płotkach. Co z tyłu się dzieje? Nie wiem, będę na początku leciał za pierwszym graczem. Tutaj admin tylko mnie lata. No. Jakiś parkurowiec widzę. Dobra, na razie się cofnę tu. O, już ktoś dead. Gdy zobaczę, jak przy tym gościu pierwszym. Na razie bezkonkurencyjnie będzie ten wściekły pomidor, chyba pierwsze miejsce miał. Tak odwalił wszystkich. Wrócę się do tamtych, jak on dobiegł. Aha, a zagapił się. Dobra, wrócę się na razie tu. Kto drugi? Champion. A trzeci Budzio. Dudzio jakiś na razie. Krafu. Co tu się dzieje? Aha, te ci jeszcze tu biegną, nie? No spoko. Idę tutaj tego tunelu zobaczyć, co tu się dzieje. Tutaj będę dopiero. Każdy pewnie za sobą widzi, idzie. Same niki widać. A tu ktoś w ogóle wyszedł. Aha. Bo my tutaj ten event przenosiliśmy i coś się nie przeniosło pewnie. Fail. Ale kto dobrze poszedł, to dobrze, bo tam była dobra droga.
Ci, którzy idą dobrze, to trafią. Tu jest jedna dobra droga. O! Ktoś chyba... Nie tutaj. Też nie tutaj. Kto to jest taki? Nie widzę jeszcze z tunelu. Oho, już coś jest. A nie, to admin. <laughs> Oni myślę, że tędy przejdą. Pierwsze miejsce, kto? MWAR jakiś. MWAR drugie. SkyMet full. Jeszcze trzecie. Champion pewnie. Oho, jakiś lag. Aha, ja nie mogę rozwalać. Dobra, już wiem czemu. Permisji nie mam. Trzecie kto? To jeszcze raz. Pierwsze miejsce SkyMetfu. Drugie miejsce Radek.pl. Trzecie Mr. Vareo. Za pierwsze miejsce było 1000 levela, za drugie 300 levela, a za trzecie 100 levela. Nie doprowadziliśmy tak. Jakby się wiedziało, że gdzie jest dobra droga, to by się na pewno trafiło. Aha, tam creeper wybuchł w tym tunelu, dlatego taka dziura była. No to co, chyba to było na tyle, nie? Dostali swoje nagrody już. No i jak widzicie, taki mały event. No to co? Ja się z wami żegnam.